Przy okazji otwarcia nowej wystawy Mielec według Kasprzykowskiego. Cóż można powiedzieć, to jest bardzo wyjątkowa wystawa z dwóch względów. Po pierwsze, to jest spojrzenie na Mielec amatora fotografa, który mieszka od wielu, wielu lat w Mielcu i na swoje spacery zabierał ze sobą aparat fotograficzny. Zresztą aparat, który mam tutaj ze sobą, to jest aparat, którym te zdjęcia były robione. Jest również z nami pan Józef, także witamy serdecznie pana Józefa. Druga wyjątkowa wartość tych zdjęć, to jest ich treść. Jak będziecie Państwo oglądać naszą wystawę, to zwrócicie uwagę, że to nie jest typowa wystawa fotograficzna o Mielcu, gdzie prezentujemy znane obiekty zabytkowe, znane kamienice, wielokrotnie już pokazywane na różnych wystawach, chociaż i takie się na tej wystawie też znajdują, ale w mniejszej ilości. Zdecydowaną większość stanowią miejsca czy też obiekty, których już dzisiaj w krajobrazie naszego miasta nie znajdziemy. Są drewniane domy, które już prawie całkowicie zniknęły z naszego mieleckiego krajobrazu. Są codzienne obyczaje, bardziej dawniej świętowane, czyli na przykład topienie marzanny. Jest miejsce wypoczynkowe nad Wisłoką w okolicy Gładki, gdzie mielczanie bardzo często licznie chodzili. Zresztą sam jako dziecko w latach 70. tam chodziłem z moim ojcem, więc także z osiedla na Starówkę wybieraliśmy się w tamte rejony. Jest stary kościół na osiedlu i wiele, wiele innych ciekawych miejsc, których dzisiaj już Państwo nie zobaczycie. Zresztą przez cały dzisiejszy dzień prowadziliśmy tak zwaną grę miejską fotograficzną. Co prawda uczestników nie było zbyt wielu, ponieważ 5 osób wzięło udział w tej grze miejskiej, ale polegało to na tym, że uczestnicy mieli odnaleźć miejsca z tych archiwalnych fotografii współcześnie i zrobić ich dzisiejsze ujęcia. Jak to wyszło, zobaczymy, będziemy to publikować na naszej stronie internetowej. Wtedy będą Państwo mieli też okazję porównać tą historię fotograficzną naszego miasta. Powiem tylko jeszcze, że pan Józef pierwszą część swojego dorobku fotograficznego przekazał nam do muzeum w 1992 roku. To było ponad 100 fotografii, które wtedy nas bardzo zainteresowały. Natomiast w 2010 roku przekazał do naszego muzeum całe swoje archiwum fotograficzne, które jest również w pewnym sensie bardzo wyjątkowe, ponieważ wszystkie negatywy, które mamy w naszych zbiorach, są przez pana Józefa bardzo szczegółowo ponumerowane, opisane, w związku z czym jest to materiał po prostu bezcenny.
Z drugiej strony jest to wskazówka dla współczesnych fotografów. Jeżeli fotografujecie, to opisujcie swoje zdjęcia, bo później po latach naprawdę łatwiej jest te miejsca czy zdjęcia identyfikować, rozpoznawać i przy okazji wystaw dla ludzi opisywać. W związku z tym na koniec tej prezentacji chcę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować panu Józefowi za to, że zrobił setki wspaniałych miejsc, chociaż nie jest zawodowym fotografem, ale te zdjęcia są naprawdę znakomite ze względu na swoją wartość historyczną. I dziękuję również za to, że zdecydował przekazać te bezcenne archiwalia do naszego muzeum i to bardzo wzbogaciło nasze fotograficzne zbiory. Dziękujemy panu bardzo.
No, to mam to tak. Dobrze,
Chyba nie.
Nie, nie, teraz
No. No my z dołu jedną piosenkę generalnie. Jedną piosenkę tylko. W kościele jedną piosenkę. Aśka mówiła, że no to skrętnie trudno z góry, nie? Więc do. Ale dzisiaj na spotkaniu mówi, maestro stwierdził, że jemu to w ogóle nie przeszkadza. Możecie sobie robić, co chcecie. Ale wy mówcie. Jemu to może nie przeszkadzać, ale jego otoczeniu pewnie tak, nie? Jakieś przepisy, jakieś obostrzenia.
Ale
No, dokładnie. Znaczy mówię, no z góry przeszkadza. Dokładnie, nie? To jest żaden problem, mi się wydaje. Ale to bardziej było przekazanie. Jak to nie z aparatem, bardziej jeszcze z aparatem, to migawkę wali i tak dalej. A to nie wiem, to
Zabrali zabrali
No, tam trzeba Ja jeszcze pamiętam koniec lat 70. Ja jeszcze pamiętam
To jeszcze nie tak
Ja jestem 70 rocznik, no to jeszcze w 70 latach to było.
Tutaj z tyłu boisko było.
Poszedłem na przegląd, zszedłem
Tak, że jak kopnęło się silnie piłkę, to wylatywała.
Od razu. On tylko To
Tutaj są takie Balona Hirsza.
Hirsza.
Tu chodziłem 4 lata Hirsza do szkoły podstawowej. Tak, tak?
Bo tam jest taka willa jakaś bagatelna
A jednak dobrze pamiętam. Pamiętam ten obraz. Bardzo dobrze pamiętam.
A to panie?
Kamieniowe.
Tak zdrapiać jakieś
Między liceum a taka wąska uliczka. W lewo od kościoła.
Znaczy po drugiej stronie na liceum tam jest jeszcze jeden drewniany dom.
Tak, tak, tak. To jest jedno.
Jest ten dom, przecież ten dom jeszcze tam jest. O, to jest chyba pomnik przyrody, nie? I koło niego tam był, tylko on jest już wyburzony.
I tego obrońców pokoju.
I tam, a tu taki, a tu obok był ten, teraz jest taki murowany.
Drzwi i takie kamieniczki na
To jest dalej
No domu już nie ma.
Bo na Kościuszki jest
To tam też drabina jest do dachu stoi.
Tak, tam już nie jest.
Tak? I jest jeszcze ta, co obecnie jest kurs prawa jazdy. Tak samo jest taka dosyć szkoła. Ona jest z 1901 roku. Taka 1900.